Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, tym razem z Renault Megane trzeciej generacji i na początek kilka ważnych dat z historii tego auta. Samochód zadebiutował na rynku w 2008 roku, na początku jako pięcio- i trzydrzwiowy hatchback. Trzydrzwiowy hatchback nazywał się Coupe, ale tak naprawdę więcej w tym marketingu niż realnego nadwozia Coupe. W 2009 roku do oferty dołączyła wersja kombi i sedan, z tym, że sedan nazywał się Fluence. W 2010 Renault zaprezentowało odmianę Coupe Cabrio z hardtopem elektrycznie otwieranym. W 2012 samochód przeszedł drobną modernizację, zmieniono m.in. przedni zderzak, pojawiły się diody LED do jazdy dziennej, a w 2014 samochód przeszedł kolejną modernizację, zmieniono przednie lampy, przedni zderzak, pojawiło się większe logo na masce, przemodelowano też maskę. I w 2015 roku samochód wycofano z produkcji, a na rynku pojawiła się już czwarta generacja auta. Najmniejszy silnik benzynowy dostępny w tym aucie to jednostka 1.2 TCe z bezpośrednim wtryskiem paliwa i z turbodoładowaniem. Jednostka ta jest niezawodna, nie można mieć do niej większych zastrzeżeń. Musicie jednak pamiętać o tym, że montaż gazu wiąże się z większymi kosztami montażu i większymi kosztami eksploatacji, bo jednostka z bezpośrednim wtryskiem paliwa zużywa oprócz gazu również benzynę. Mocniejsza jednostka to jednostka 1.4 TCe. Ta już nie ma bezpośredniego wtrysku, więc montaż gazu jest tutaj bardziej opłacalny. Ma również turbodoładowanie. Osiągi w porównaniu do jednostki 1.2 są lepsze, aczkolwiek jednostka 1.2 była dostępna w dwóch wersjach, bo była dostępna w wersji 115 i 132 konnej, więc ta 132 konna ma osiągi porównywalne do jednostki 130-konnej 1.4 TCe. Dla tych, którzy boją się downsizingu, dostępne są również jednostki wolnossące, w tym m.in. silnik 1.6, który generuje moc od 101 do 110 koni mechanicznych. Dynamika powiedzmy średnia, dla niektórych może będzie wystarczająca, ale w silniku tym wyeksploatowaniu ulega koło zmiennych faz rozrządu. Podobny problem dotyczy również jednostki 2.0 o mocy 140 koni, również wolnossącej. Ta zapewnia już znacznie lepszą dynamikę, aczkolwiek w przypadku silnika 1.4 TCe ta dynamika będzie jednak lepsza, bo tu jest turbodoładowany silnik, więc będzie lepsza elastyczność, zwłaszcza przy większych prędkościach. Jeżeli lubicie mocne wrażenia, to powinniście wybrać silnik 2.0 TCe, który generuje moc od 180 do 273 koni mechanicznych. No i oczywiście rewelacyjne osiągi, rewelacyjną elastyczność. Wiadomo, że te topowe wersje powyżej 200 koni są to wersje usportowione, które mają bardzo sztywne zawieszenie, więc nie każdemu to przypadnie do gustu. Ale jeżeli jesteście fanami szybkiej jazdy, to na pewno takie auto jest godne polecenia. Jeżeli chodzi o silniki wysokoprężne, to najbardziej popularny, najczęściej spotykany na rynku to oczywiście silnik 1.5 dCi.
Silnik ten generuje moc z 90, 106 lub 110 koni mechanicznych. Jedyny problem w tym silniku, już coraz rzadziej spotykany, to przypadki obracania się panewek, ale jest to problem już znacznie mniej popularny niż w poprzedniej generacji auta, ze względu na to, że tam producent zalecał wymianę oleju co 30 tysięcy kilometrów. I jeżeli ktoś trzymał się takich przebiegów, czyli wymieniał ten olej co 30 tysięcy, wtedy było znacznie większe ryzyko, że te panewki się obrócą. W przypadku tego auta, pomimo tego, że producent zaleca wymianę co 30, dużo osób wymienia olej co 15 tysięcy kilometrów i dzięki temu tych przypadków jest już znacznie mniej. Radzę jednak sprawdzić, czy olej był wymieniany co 15 tysięcy. Jeśli tak, to można taki egzemplarz wziąć. Ta sama zasada dotyczy również silnika 1.9 dCi. Co istotne, jeżeli kupujecie auto głównie do jazdy po mieście, to wybierzcie wersję 106-konną, ale sprawdźcie, czy ma filtr cząstek stałych, bo większość wersji wysokoprężnych ma filtr cząstek stałych, a wersja 106-konna była oferowana z opcjonalnie dokupywanym filtrem cząstek stałych, więc musicie tak czy tak musicie sprawdzić, czy to auto ma filtr cząstek stałych wybrane przez Was, ale jeżeli będziecie wybierali w innych silnikach, no to już na pewno ten filtr cząstek stałych będzie. Jeżeli chodzi o dynamikę wersji 1.5, to jest ona powiedzmy akceptowalna, ale znacznie lepszą dynamikę zapewniają silniki 1.6 dCi i 2.0 dCi, tylko trzeba o tym pamiętać, że niestety silniki te dwa, czyli 1.6 i 2.0 są znacznie rzadziej dostępne, znacznie trudniej znaleźć takie auto i takich aut jest niestety niewiele, więc nie ma za bardzo w czym wybierać. Alternatywą dla dwulitrowego silnika dCi jest starsza konstrukcja 1.9 dCi, która również zapewnia przyzwoite osiągi. Jeżeli chodzi o niezawodność tego auta, to jest ona na naprawdę wysokim poziomie. Poważnych usterek nie ma tutaj za wiele, a porównując usterkowość tego auta do Laguny dwójki, jeżeli ktoś jest zrażony do samochodów francuskich, to naprawdę tutaj będzie mile zaskoczony. Co się psuje? No, między innymi w autach z początku produkcji spotykane były przypadki uszkodzenia wiązek elektrycznych, ale producent w większości przypadków wymieniał je na gwarancji. Użytkownicy skarżą się również na szwankujący moduł blokady kolumny kierowniczej. Z kolei w wersjach wysokoprężnych szwankuje przekaźnik świec żarowych. Spotykane są też przypadki wycieków oleju z silnika. Na to warto zwrócić uwagę przy zakupie. Warto też sprawdzić, w jakim stanie są gumowe osłony przegubów napędowych. Jeżeli są już uszkodzone, bo nie są niestety najlepszej jakości, to warto je jak najszybciej wymienić, bo jeżeli tego nie zrobicie, to dość szybko uszkodzeniu może ulec przegub napędowy i w konsekwencji trzeba będzie wymieniać całą półoś. Z drobnych niedomagań warto wspomnieć o niedziałających spryskiwaczach przedniej szyby oraz o samoistnie pękającej przedniej szybie. W tym odcinku to już wszystko. Ja zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału. Możecie zostawić łapkę w górę, jeśli podobał Wam się ten film. Zachęcam też do polubienia mojego profilu na Facebooku i profilu na Instagramie. Cześć!